Przyczajeni na piątkowego flesza? Na PC i konsole trafiło Castlevania Advance Collection, czyli kolekcja klasycznych odsłon hitowego cyklu z konsoli przenośnej. Zestaw zadebiutował w serwisie Steam oraz na konsolach Xbox One, PlayStation 4 i Nintendo Switch. Dzięki wstecznej kompatybilności zagrać mogą także właściciele konsol nowej generacji. Ceny to około 70 do 80 zł.
Salve, friend.
The Forgotten City, czyli projekt, który jest komercyjnym następcą popularnego moda do Skyrima, świetnie poradził sobie na Steamie. 96% pozytywnych recenzji w ostatnich 30 dniach sprawia, że to jedna z najwyżej ocenianych przez graczy produkcji tego roku. Gra zadebiutowała wczoraj także na kolejnej konsoli Nintendo Switch.
I don't think so. I've
Wczoraj nadszedł moment premiery odświeżonej wersji kultowego Diablo 2, ale niestety gra zaliczyła dość problematyczny start. Przeciążone serwery sprawiają, że wielu fanów nie może rozpocząć rozgrywki, a jeśli już im się uda, to niektórzy z nich zostają od razu wyrzuceni z gry albo mają problemy z zapisywaniem stanu rozgrywki. Dowiedzieliśmy się już, jaką grę odbierzemy za darmo w Epic Games Store w przyszłym tygodniu. Tym razem będzie to Europa Universalis 4, którą od 30 września będzie można przypisywać do swojej kolekcji przez tydzień. Promocja obejmie tylko podstawkę gry, w skład nie wchodzą żadne DLC-ki. Bayonetta 3 oficjalnie przestała być sporą niewiadomą i na wczorajszej prezentacji Nintendo Direct ujawniono termin premiery i po raz pierwszy pokazano gameplay z gry, który pokazuje także nieinteraktywne sekwencje. Produkcja zadebiutuje na konsoli Nintendo Switch w 2022 roku.
Mała dziewczynka została zakładnikiem na dachu.
A na koniec ciekawostka, ujawniono nieznaną wcześniej informację na temat Detroit Become Human. Pierwotnie mieliśmy mieć do dyspozycji czwórkę protagonistów, ale jedna z bohaterek nie dostała aprobaty Sony ze względu na swój wygląd i rolę, czyli bycie androidką zaprogramowaną do zaspokajania seksualnych potrzeb ludzi.
Musisz uratować moje dziecko. Co?
Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do następnego.